Dzisiaj muszę wybrać, jakim konikiem chcę zostać. I chyba wybiorę sobie zwykłego. I zobaczcie, jak ja wyglądam. Jestem teraz na razie bez jakichś dobrych kolorów. Ale tutaj mogę sobie zmienić na przykład moje kopyta. Dlatego sobie ustawię tutaj mój ulubiony kolor, czyli niebieski. I zobaczcie, tutaj na dole kopytka zmieniły się na ten kolor. Dolne nogi też muszę zmienić. Grzywkę dam na taki niebieski, ale bardziej taki widoczny. Ciało też muszę zmienić na ten kolor, więc zobaczcie, to będę ja, Luczek Koń. I zobaczcie, teraz jestem na normalnym świecie. Tak jest, jako konik mogę nawet wysoko skakać. I mam tutaj pełno moich animacji. Na przykład tutaj galopuję, mogę sobie iść powoli, mogę na przykład biec, albo mogę też tak uderzyć, tak jest, z przodu, czy wy to widzicie? Na dodatek mogę być bardzo zły, zobaczcie, eee, tak jest, Luczek jest bardzo zły, ale chwilę, ty, ja tam kogoś widzę, tam jest Pimpek, mój czerwony kolega. Przecież on jak zobaczy, że jestem koniem, to się mega zdziwi. Tak, podejdę sobie tak bardzo normalnie do niego, tak żeby zobaczył mnie w ogóle, że jest, istnieje w ogóle taki niebieski koń.
Halo, koniki, jesteście tutaj? Ej, chwila, dlaczego koło mnie jest niebieski koń?
Tak, bardzo dobrze, widzowie, ja będę chciał, żeby Pimpek też się zamienił w tego konia. Będzie to bardzo ciężkie do zrobienia, ale błagam. Mam nadzieję, że on teraz ogarnie, że to jestem ja, Luczek.
Co to ma być za konik? Ej, cześć, koniku, czy wszystko w porządku? Czemu ty jesteś niebieski? Ja go się boję!
Co on, jak to on się mnie boi? Nie, no dobra, wiecie co? Muszę mu pokazać na przykład, że chce jeść. Tak, pokażę mu taką animację, że chce jedzonko.
Ej, zaraz, ten konik zachowuje się jak taki normalny, tylko dlaczego jest cały niebieski? Wygląda trochę jak kosmita.
Dobra, <laughs> jak kosmita powiem mu coś. <clears throat> To jestem ja, Luczek, naprawdę, koń Luczek.
Ej, co to ma być? Czemu ten koń gada? Nie, zostaw mnie!
Pff. Nie no, Pimpek, spokojnie, to jestem ja, naprawdę, bycie koniem jest epickie, widziałeś to naprawdę, ja mogę robić wszystko, pum, nawet uderzyć, jakby się mnie zdenerwujesz, to cię z tyłu uderzę.
No nie gadaj, Luczek, zjadł cię koń, oddawaj mi mojego kolegę!
Nie, nie, to ja nie jestem w jego brzuchu, to ja jestem tym koniem.
Ej, naprawdę, chwila, czyli ty normalnie zostałeś takim konikiem? Nie no, to jest niemożliwe.
Naprawdę, Pimpek, patrz, teraz mogę pum, nawet tak skakać, joho, widzisz, bycie koniem jest epickie, też musisz nim zostać.
No masz rację troszeczkę, nie zachowujesz się jak normalny koń, normalne konie tak wysoko nie skaczą i nie są takie niebieskie, ale dosyć tego, ty masz się zachowywać jak normalny konik, słyszysz mnie? I ja żadnym koniem nie zostanę, nie ma szans.
No co, jak to nie zostaniesz? Zobacz, tutaj jest twoja chatka, ja sobie normalnie tutaj wejdę, widzisz to, mogę tutaj zobaczyć, co masz.
Nie, nie ma opcji, no weź, przecież tutaj konie nie mają wstępu, ty masz swoją zagrodę.
Ale to jestem ja, Luczek, naprawdę jestem żyjącym koniem. Dobra, Pimpek, jak mam cię przekonać, żebyś zostać koniem? Może przejedź się na mnie, dawaj, usiądź na mnie.
Nie no, bez przesady, naprawdę mam na tobie usiąść, ale to będzie mega mocne. Czekaj, koniu, a ty w ogóle jesteś bezpieczny? A, co ty robisz?
No spokojnie, Pimpek, zobacz, teraz zabiorę cię na przejażdżkę, żebyś wiedział, że bycie koniem jest epickie. Zobacz, jak skaczę.
Wow, Wow, to jest takie fajne, ale czekaj, nie tak szybko, wow, zaraz wymiotuję.
Haha. Bu, bu. Dobra, spokojnie, patrz, ja jako koń mogę przeskakiwać te rzeki.
Ej, masz rację, ty jesteś takim dobrym koniem. Nie no, bez żartów, nigdy nie miałem takiego dobrego konia jak ty.
Pu, pu, pu. Pu. I co, Pimpek, namówiłem cię, czy jeszcze mam cię jakoś namówić? Patrz, jak jest pięknie, mogę przechodzić tędy.
No tak, jest bardzo ładnie, tutaj ta cała okolica jest bardzo fajna, ale wiesz co, nie wiem, nie jestem przekonany do tego konia, chyba wolę być normalny.
Co? Jak to normalny? Ty nawet mnie nie denerwuj, bo cię tutaj zostawię w środku lasu.
Nie, proszę, nie rób tego, ja nie znam drogi powrotnej, tylko nie to.
No widzisz to, więc skakuj i teraz muszę zamienić Pimpka, żeby został takim konikiem jak ja, a ja mam do tego bardzo dobry pomysł.
Czekaj, Luczek, jak ty niby chcesz, żebym został konikiem?
Hehehe.
Przecież to jest niemożliwe.
To jest bardzo możliwe, spokojnie, patrz, wejdziemy sobie tutaj i niestety, ale teraz cię tutaj zostawię, tak jest, i muszę troszkę zjeść sianka, żeby mieć więcej energii i za chwilę ci pokażę, o co tutaj chodzi.
Naprawdę siano, no w sumie to jedzą konie, niech ci będzie.
Miam, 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 miam. Tak jest, muszę tego zjeść bardzo więcej i wiesz co, Pimpek, ustaw się na przykład w tym miejscu, koło tych trzepaków, a ja, widzowie, trzepnę go z kolana, wtedy stanie się tym koniem.
Ej, czekaj, co ty powiedziałeś? Nie podoba mi się ten sposób.
Nie no, jak to nie, pum! I w tym momencie nie macie! O, o, gdzie jest Pimpek? On chyba teraz stanie się koniem.
Pomocy, co ty ze mną zrobiłeś?
Pimpek, słyszę cię, gdzie jesteś? Jesteś koniem? Błagam, powiedz, że tak!
No tak, jestem w jakiejś zagrodzie, musisz mi pomóc.
O, o, o. Tutaj jesteś na początku, tam gdzie ja faktycznie jesteś. Dawaj, chodź tutaj za mną!
Luczek, co ty zrobiłeś? Ty jesteś najgorszym koniem na świecie. O, jestem teraz przywiązany do czegoś.
Ej, faktycznie, ty jesteś takim małym źrebaczkiem, jesteś taki mały w porównaniu do mnie.
O, nie denerwuj mnie, tylko mnie z tej chwili rozwiąż, ja chcę stąd uciekać.
Ej, faktycznie, ty masz jakąś linkę, spróbuj się oderwać, muszę to zobaczyć. Dobra, i w tym momencie klikam, masz zerwaną.
Dzięki, Luczek, pomogłeś mi, jak dobrze, że już jestem na wolności.
Tak, i widzisz co? Podoba ci się bycie koniem. Patrz, jaki teraz jesteś szybciutki, możesz różne rzeczy robić.
No nie wiem, Luczek, jestem taki mały, chyba wolałem być człowiekiem. Idę do swojego domku, jest późno.
Nie, nie możesz tutaj chodzić, bo teraz jesteś zwierzęciem, ha, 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 a tutaj mieszkają tylko ludzie, tak jak my.
No masz rację, czekaj, te łóżko jest takie niewygodne dla konia, nie chcę tutaj mieszkać.
Widzisz to? Weź sobie lepiej marchewkę, którą miałeś w domu, bo ona jest dosyć spoko. I dawaj, ja ją zjem, am niam niam.
O tak, marcheweczka jest przepyszna, to jest coś, ale czekaj, jestem troszeczkę spragniony, potrzebuję wziąć butelkę wody.
Nie, butelki wody tutaj nie bierzesz z domu, tylko chodź, pokażę ci, co masz zrobić. Patrz, życie konia jest takie epickie. Podchodzisz sobie do źródełka i normalnie będziesz mógł sobie pić i jeść.
To niby z tego strumyka, ale przecież to jest niezdrowe.
Am niam niam. No ale koniki mogą to robić. A, czekaj, ja wpadłem!
Nie, pomocy, zaraz cię uratuję, chodź tutaj.
A, bu. Bu, dobra, czekaj, wyszedłem. Uff, dobra, Trzeba uważać, bo my nie umiemy pływać.
No tak, ja też nie. A, ta woda jest taka głęboka i dobra, napiję się.
No, no.
Gul, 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 gul. Fuj. Nie dość, że ta woda jest zimna, to jeszcze nie mogę niczego jeść. Nie podoba mi się bycie tym koniem. To jest mega słabe.
Co? Jak to mega słabe? Ty nie poznałeś jeszcze naszych umiejętności. Pimpek, chcesz poznać prawdziwe życie konia?
No pewnie, że tak, chociaż nie jestem zbytnio zainteresowany.
No jak to? Dawaj za mną, pokażę ci na przykład wyścigi konne. Szybko, jedziemy teraz do miasta i tam będzie mnóstwo rzeczy dla koni, tylko uważaj, bo my jako konie możemy tylko być w zagrodach. Jak ktoś nas zobaczy, to może nas aresztować. Czekaj, chodź tędy i musimy sobie przepłynąć tutaj, tam jest w stronę miasta.
Wow, naprawdę, ale daleko to jest, mam cztery nogi i szczerze chodzi mi się trochę szybciej.
Dobra, dawaj. I zobacz, tutaj jest miasto, tylko uważaj, bo jak nas zobaczą ludzie, to będą mega wkurzeni.
No co ty mówisz, ja byłem przed chwilą człowiekiem, chyba mnie nie zamkną w zagrodzie, co?
Tak. No teraz jesteś źrebaczkiem, Pimpek. Tak, i tutaj jest pełno stajni, widzisz to?
O nie, i czekaj, Luczek, co to jest za auto? Niezbyt mi się podoba.
Tutaj przewożone są koniki w nich. <laughs> Tak, jeżeli trzeba przetransportować nas, to musimy tutaj wchodzić, ale spoko, teraz nie musimy tutaj być.
No nie, tu jest tak strasznie, ja nie chcę być koło tego miejsca. Wiesz co, może lepiej się pościgajmy. Ja może dopiero tu zacząłem być koniem, ale będę szybszy od ciebie.
No tak, bo tutaj jest taki wielki tor wyścigowy i tam możemy nawet skakać, patrz w oddali. Dobra, Pimpek, wiesz co, możemy się w sobie pościgać, to będzie dosyć śmieszne, co ty na to?
Ej, ale jesteś tego pewien? Przecież ja cię rozwalę, wiesz o tym.
No tak, czekaj, ja muszę tutaj puścić te linki, czekaj, tylko nie wiem, czy mi się uda.
Dawaj, klikaj w to i uwaga, ja będę pierwszy!
No zobaczymy, nie ty sobie startuj, a ja polecę za tobą, bo i tak jestem szybszy od ciebie.
No co to ma być?
Pudu, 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 pudu.
Nie ma szans, ja jestem na prowadzeniu. Tak, tak, zaraz to wygram!
Nie no, ja to wygram, tak jest, to są wyścigi konne, zobaczymy, ile okrążeń cię wyprzedzę.
Luczek, czemu ty jesteś od razu szybszy ode mnie? Ty oszukujesz!
Nie no, ja sobie idę nawet spacerkiem i jestem prawie szybszy od ciebie, ale dobra, w tym momencie będę troszkę szybciej leciał i galopuję.
O nie, nie ma opcji, Luczek jest na moim ogonie!
Pudu, pudu, pudu.
Szybciej, koniku, bądź szybszy!
Nie dasz rady chyba, Pimpek, niestety, ale wiesz co, teraz? Dawaj przejdziemy sobie tutaj, tak, nauczę cię robić trików, bo w wyścigu byś przegrał, ale jestem ciekawy, czy ty przeskoczysz na przykład to.
Wow, ale ty wysoko skaczesz, dobra chwila.
Bum, bum.
O nie, nie uda mi się pomocy!
O, serio nie dajesz rady? Dobra, w takim razie ja ci to pokażę. Pum, tutaj skaczesz, ale tutaj na pewno ci się uda. Zobacz, przeskocz to, to jest w twojej wysokości.
Dobra, mam trochę mniejsze nóżki, ale to mi się na pewno uda przeskoczyć.
Tak!
Tak, patrz na to!
<laughs> Widzisz to? Bycie koniem nie jest takie złe. I tutaj pum, dasz radę znowu.
No pewnie, że tak. Chyba ta kolejna przeszkoda też bez problemu.
Dajesz znowu.
O, ją przejdę, chociaż było blisko, ale czekaj, tego nie przeskoczę na bank.
Puh. No tak i o nie, jesteś za mały, a ja to normalnie robię, widzisz to?
No nie, ty może jesteś trochę większym koniem, ale ja za to zmieszczę się w większe miejsca.
No to prawda akurat. Dobra, a jestem ciekawy, what, co to jest? Patrz, to jest jakaś wyskakiwalnia, widzisz to?
Dobra, patrz na to, jak ja wysoko skaczę, na pewno wyżej od ciebie. Raz, dwa, dwa kółka już przeskoczyłem, nawet to trzecie i czekaj, lecę teraz na ostatnie, ale chwila, ono chyba nie działa.
Faktycznie, dobra, czekaj chwilę, ja się rozpędzę i chcę spróbować to przeskoczyć jako koń, tak, bo życie konia jest najlepsze. Uwaga, pum, dobra, pierwsze, teraz drugie i patrz, jak lecę.
Wow, Luczek, ty naprawdę jesteś mocny, ale tego ostatniego konia nie ma szans, że przeskoczysz.
Ej, faktycznie, to jest tak wysoko, uwaga, spróbuję to i pum, nie, nie udało mi się też.
Ho, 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 wiedziałem, że jesteś mega słabym koniem i co?
O.
Ja też nie potrafiłem tego przeskoczyć.
O. No bo to trzeba ćwiczyć, wiesz, bo ja mam jeszcze nogi nierozgrzane, wiesz co, Pimpek, dawaj, chodź, pójdziemy zobaczyć, co tam jest dalej, jest stajnia, dawaj, tam zostaniemy, co ty na to?
No dobra, ale czekaj chwilę, ja jestem za wolny, nie uciekaj beze mnie!
Dobra, spokojnie, przecież widzisz mnie, dawaj, musimy iść do naszego nowego domku, tutaj zostaniemy na zawsze, tak. I nawet tutaj mamy co jakiś worek do ćwiczeń, ale dobra, to jest akurat śmieszne i tak, stajnia, przecież my to uwielbiamy.
Wow, ona jest sto razy lepsza niż stajnia, w której kiedyś byliśmy, ta nasza stara.
Tak, i zobacz, ile tutaj mamy rzeczy, tu mamy normalnie sianko, które sobie możemy wziąć i zjeść, tak, w mieście jest lepiej, tu mamy nawet siodła dla nas.
O miam, miam, no pewnie, że tak, ja już zajadam się tym siankiem, jest przepyszne, a nawet takie specjalne prysznice dla konia.
Ej, tak, chcę to zobaczyć, a nie, to jest przyczepienie się, nie, dobra, musimy się odczepić.
A nie, co się stało?
O, o.
Pomóż mi! Dobra, udało nam się, uff, było blisko.
No myślałem, że też to jest prysznic, a dobra, tutaj wydaje mi się, że wejdę sobie do środka i tu będzie moja stajnia, Pimpek. Wejdę sobie i tak je. Ja tutaj zostanę chyba na zawsze.
Ja też tutaj zostanę, mam zagrodę koło ciebie, bycie koniem jest naprawdę fajne.